Dzień dobry, nazywam się Helena Teixeira Respondek. Witam Cię w kolejnym odcinku Bezpieczeństwa i Higieny Psychiki. To jest cykl o tym, jak nie pakować się w niepotrzebne problemy. To znaczy, że część problemów, które przeżywamy, doświadczamy, są niepotrzebne i da się je ominąć. Więc jeżeli masz ochotę, żeby inni ludzie też omijali niepotrzebne problemy, to zachęcam Cię do subskrypcji, komentowania, lajkowania, podawania dalej, w szczególności znajomym, którzy potrzebują pewnego impulsu do tego, żeby ruszyć z miejsca i może potrzebują przyjrzeć się swoim pragnieniom i w ogóle przypomnieć, że coś takiego jest, bo o tym będzie mowa w dzisiejszym odcinku. W poprzednim mówiliśmy o tym, że jest to różnica pomiędzy pragnieniami a potrzebami i trochę opisaliśmy sobie, co to są te potrzeby. A teraz przechodzimy do tej części specyficznie ludzkiej, czyli do pragnień. I teraz tak. <clears throat> Pragnienie, słowo pragnienie kojarzy nam się z czymś takim wygórowanym, uduchowionym, nieosiągalnym. Ale tak naprawdę pragnienia to są te wszystkie poruszenia w nas, które powodują, że my się odrywamy od ziemi, czyli z takiej trochę pozycji leżącej. I pragnienia mają to do siebie, że trzeba się troszkę zmęczyć, żeby je spełnić. Pragnienia to jest to wszystko, co nas strąca z kanapy. Nie? Czyli yy, nie chodzi tylko o takie potrzeby, wiecie, kompletnie fizjologiczne, bo czasami możemy zejść z kanapy, jak już jesteśmy tak głodni, że nie wytrzymujemy, albo zejść z kanapy, kiedy po prostu nie możemy, tylko musimy pójść do toalety, ale chodzi mi o pewnego innego rodzaju yy, strącanie z kanapy. Nie? Chodzi mi o to, co powoduje, że siedzi człowiek, siedzi i czuje, że jest najedzony, napity, że jest mu dobrze i nagle pojawia się nuda, bo człowiek się znudził takim dobrostanem. To znaczy, że przychodzi pora na pragnienia, bo pragnienia to są te poruszenia, te plany, te marzenia, które wymagają od nas wysiłku, które wymagają od nas inwestycji pewnego czasu, które wymagają od nas pewnego planu, które wynikają od nas pewnego rozpoznania naszych poruszeń wewnętrznych, naszych talentów, naszych mocnych stron, które wymagają od nas decyzji. Więc paradoksalnie pragnienia to jest to, co nas czyni też bardziej ludzkimi. Nie? I myślę, że możemy sobie na przykład porównać. O, na przykład ktoś siedzi na kanapie i tęskni za znajomymi, tęskni za jakąś dobrą, fajną relacją. Eee, I generalnie można to zrobić na kilka różnych sposobów. Można sobie otworzyć Facebooka I to wtedy będzie takie szybkie zaspokojenie takiej bieżącej potrzeby. Na teraz, nie? Pół sekundy. Ale w momencie, w którym nam to nie wystarcza, tylko czujemy, że gdzieś potrzebowalibyśmy takiej głębszej relacji, autentyczniejszego przeżywania, no to zamiast po prostu się porozumieć z kimś na Facebooku czy na Instagramie, to możemy zainwestować trochę czasu, energii, wysiłku, potencjalnego zmęczenia, żeby się z tym człowiekiem spotkać fizycznie, na żywo. Nie? I to już wymaga od nas pewnego wysiłku. To wymaga od nas, żeby wstać, żeby się ubrać, żeby się zorganizować, żeby zaplanować. Niektórzy muszą się uczesać, niektórzy muszą sprawdzić e, połączenia i tak dalej, i tak dalej. Natomiast efekt jest dużo, dużo, dużo głębszy niż bieżące zaspokojenie potrzeby, na przykład za pomocą mediów społecznościowych. I to jest tylko taki mm, malutki, drobniutki przykład, ale po to, żebyście też wyczuli, w jaki sposób to nas uruchamia i co to w nas uruchamia. Bo zaspokajanie potrzeb jest bardzo krótkotrwałe, jest takie bieżące, a realizacja pragnień nas ukierunkowuje na coś, jest długotrwała, uruchamia nas na dłuższy czas i jeszcze naokoło tego może się wydarzyć dużo innych ciekawych rzeczy. Mało tego, po drodze do realizacji pragnienia może się wydarzyć trochę przeciwności, czyli może się wydarzyć trochę ym, niesprzyjających okoliczności. I generalnie, jeżeli ktoś jest nieprzyzwyczajony do walki o swoje pragnienia, to może się po drodze zniechęcić i zredukować samego siebie do tego, żeby się zadowalać tylko zaspokajaniem potrzeb. Tylko czy to sprzyja naszemu człowieczeństwu? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem to zatrzymuje nasze człowieczeństwo. Dlatego, że człowieczeństwo też potrzebuje pewnej próby, trochę tak jak się próbuje złoto w ogniu. Nie? Bo paradoksalnie w momencie, w którym ja na to spotkanie z moimi przyjaciółmi, nie wiem, popsuł mi się samochód, więc stwierdziłam, że muszę wsiąść w autobus. Autobus stał w korku i jeszcze było ciasno i duszno, a potem jeszcze po drodze coś się wydarzyło i ja wreszcie dotrę na to spotkanie z tymi moimi przyjaciółmi. Jaki to jest smak? To jest takie poczucie, że naprawdę było warto, że się zmęczyłem i ten wysiłek został nagrodzony. Więc zapraszam Ciebie dzisiaj do tego, żeby się zastanowić, jakie są Twoje pragnienia. Te mniejsze, te większe, ale pragnienia to są wszystkie te myśli, które czujesz, że trzeba by się trochę zmęczyć, żeby to osiągnąć. I czy to przypadkiem nie jest ten moment, żeby wreszcie zacząć o nie walczyć? Daj znać w komentarzu. I do zobaczenia.